Jesteśmy reżimowcy jebani i tak dalej. Ja mówię, albo telewizja, mówię, sam chuju jesteś reżimowcem i, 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 i oni, a oni byli nie przy-, myśleli, że tu będzie Wersal z drugiej strony, a to nie, nie czorta, tylko ten.
Albo telewizja, nie? Tak, straszne. I telewizją.
I, e, i nagle się, ponieważ była odbitka, to nagle zaczynała się rozmowa i to ja się wycofywałem wtedy z kamerą dalej i, i tutaj szła rozmowa, czy tego. Moim ulubionym ujęciem w tym filmie jest ujęcie, które zrobił Julek Szczerkowski, fantastyczne, na dworcu, kiedy Guma składa autograf na piersi fanki, a później jest panorama do góry i mamy taką zupełnie czeskie kino i małomiasteczkową taką, no fantastyczny ten obrazek przez okno.
No, to genialne.
Droga daleka, a noc taka ciemna, nikt na ciebie nie czeka. Zostań ze mną i niebo tak blisko, a ziemia daleko, a naokoło nie ma ani człowieka. Czeka nas rzeka miłości, czeka nas morze radości, czeka nas rzeka miłości, czeka ocean
W ogóle piosenka jest przeraźliwie smutna i jest raczej, raczej jest taką piosenką, w której jedno się mówi, a drugie się czuje.
szczęścia.
I to jest tak, jak się mówi, no, że coś tak będzie, będzie pięknie. Ale ze smutkiem. Film był dosyć długo, funkcjonował jako, jako rezerwat.
Ale chyba był jakiś zespół, co się Rezerwat nazywał.
Yy, tak, ale też mi się to wydawało takim tytułem, takim yy, określającym, jakby takim nazywającym już tak naprawdę kawa na ławę. No. Szalenie, więc to, to nie. I potem mi się spodobało hasło, hasło właśnie fala, że fala, że to jest jakby taki, no, coś nowego, co nie jest jakby, co jest takie płynne, co, ale, ale co jest. Równie dobrze ten film mógłby się nazywać, nie wiem, no prąd to niedobrze, w sensie prąd rzeki, prawda, ale coś takiego, czegoś takiego szukałem i też tak, takiego nie nazywającego, tak do końca.
Moja krew to moją krwią za drugą Krzyczą co dzień rano stosy gazet.
Władza ówczesna właściwie była przekonana, że to będzie taki, no taki film, taka, taka troszeczkę taka cepeliada może, czy tak pokaże jakichś młodych ludzi poprzebieranych, coś takiego. Nie, niespecjalnie się tego filmu bali. Zaczęli się tego filmu bać niestety, albo na szczęście, nie wiem, wszystko jedno. Zaczęli się tego filmu bać w momencie, w którym film był skończony definitywnie, no i musiał być pokazany, że tak powiem, ówczesnym władzom, czyli tak zwanej komisji kolaudacyjnej z udziałem cenzury. No i wtedy się zaczęło. No bo nagle oni wszyscy razem zobaczyli, że to jest w ogóle dalece nie to, czego się spodziewali. Po pierwsze, to jest pięć razy dłuższe, po drugie jest w ogóle jakąś całością, po trzecie ma w ogóle w sobie jakieś myśli, a po czwarte to w ogóle nie wiadomo, co z tym zrobić. No i po pierwszym przeglądzie film został w ogóle zatrzymany i nie było w ogóle żadnej rozmowy.
Poczekaj, jesteś wartościowszy od tych ludzi, że chcesz ich dowartościować?
Stary, w jaki sposób? System a system. System pozytywny a system negatywny. Ty prezentujesz w tej chwili system negatywny, czyli anarchię. Dlaczego? Bo bronisz podstawy anarchizmu. Nie, ja nie bronię.
Jeżeli uczestniczysz w ruchu, który popiera agresję, to uczestniczysz w nim jako człowiek świadomy, a więc wybierasz jednocześnie takie same wartości, jak wszyscy dookoła. A my występujemy dlatego, że nie popieramy.
Przed kamerą telewizji.
Między innymi.
Po pewnym czasie do studia Irzykowskiego przyszło słynne pismo, na którym było, w którym było napisane, że, że film będzie mógł być rozpowszechniany, jeżeli dokonam tam dwudziestu chyba trzech cięć. Ja tego nie, nie przyjąłem. Odbyła się rozmowa dosyć nieprzyjemna, po której trzasnąłem drzwiami w ogóle w poczuciu, że mam ten film. Ja taki byłem dosyć, właśnie tak jak dzisiaj myślę, to się tym kompletnie nie przejąłem. No i potem tak jeszcze trwało jakiś tam czas, trwało, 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 parę miesięcy w sumie. No i potem jakoś, jakoś tak się stało, że w końcu tych żądań, tych cięć było coraz mniej, coraz mniej, coraz mniej. Stanęło na trzech. Tam było takie cięcie właśnie dotyczące e, ujęcia, w którym jeden ze śpiewaków zdejmuje skarpetkę ze swojego fallusa, ponieważ śpiewał nago, no i to była taka jakby puenta se- sekwencji. Ta sekwencja została, więc w sumie nic się nie stało.
Przyszliśmy tutaj zaprosić młodzież na nasze spotkania w Kościele Świętego Jerzego. Msza święta na film Jezus.
Skrócenie sekwencji z udziałem księży, ale sekwencja sama została, więc pomyślałem, dobra, no tych parę zdań mogę poświęcić. I skrócenie wypowiedzi pierwszego sekretarza partii, który no, mówił co mówił, a potem już to pod koniec co mówił już było dosyć, już było takie no, raczej wywołujące śmiech na sali.
Dlaczego Jarocin? Pragnę poinformować, że już w połowie dziewiętnastego wieku istniały w Jarocinie chóry społeczne, a pod koniec dziewiętnastego wieku znany był już w całej Wielkopolsce chór Barwickiego, który istnieje do dnia dzisiejszego i kontynuuje tradycję tego ruchu i ma głębokie społeczne i patriotyczne korzenie. Popierając festiwal, realizujemy uchwały naszej partii w sprawie młodzieży. Komitet Organizacyjny Festiwalu po zakończeniu imprezy dokona analizy i wyciągnie wnioski.
Jest festiwal pod tytułem Młodzi i Film w Koszalinie, taki festiwal, na którym pokazywano wszystkie de- debiuty. I ten film miał, miał zaproszenie, przy czym y, organizatorzy i władze ówczesne wiedziały, że zaproszenie jest zaproszeniem, ale ponieważ film jest jeszcze, ma nie, nieścięty negatyw i nieskończoną postprodukcję, no to się nie uda. To jest po prostu niemożliwe, żeby ten film był na tym festiwalu pokazany. Nie wzięli pod uwagę tego, że Andrzej Wolf, tu obecny, pojedzie do Wrocławia, przesiedzi w laboratorium dzień i noc. Myśmy tam przyjechali, pamiętam, na festiwal i wszyscy ludzie, no właśnie z tak zwanych ówczesnych władz, po prostu byli pewni, nawet to już się tak rozeszło, że film nie, nie będzie pokazany z powodów technicznych. Tymczasem dwie godziny przed projekcją Andrzej przyleciał z kopią z Wrocławia i zrobiła się absolutna konsternacja, no ale jak już był film, no to trzeba go było puścić. Film poszedł, pamiętam tą projekcję do dziś. No był jakiś nieprzebrany tłum, ponieważ już wszyscy o tym filmie wiedzieli, wie, wiedzieli, że wszyscy dookoła kombinują, żeby ten film u, utrącić.
Ale tam wszyscy, tam przyszli lewi, prawi, wszyscy przyszli.
Eee, wszyscy przyszli na to. I film był przyjęty rzeczywiście no po prostu fantastycznie. Potem minęło jeszcze parę miesięcy, kiedy wejście tego filmu <clears throat> na ekrany było ciągle blokowane. Blokowane, blokowane, no i w pewnym momencie jakby Władza, że tak powiem, odpuściła i film wszedł do kin, był pokazywany w kinach, nawet bardzo dobrze poszedł. Tego wszystkiego nauczyło mnie doświadczenie z filmem Fala. Znaczy tego, że w momencie, w którym człowiek ma pewność, że to, co zrobił, jest coś warte, to myślenie jest coś warte, że, że tak powiem, yy, macie rację, to właściwie, to właściwie nie wiem, jakie, znaczy nie ma takiego na, nacisku, nie ma takiej presji, która mogłaby wymóc coś tam, jakieś tam ustąpienie.
Myślę, że kiedyś zatańczę togo. Pogo. Pogo.
Za późno uciekasz, bo nie ma już gdzie. Nie ma ratunku, to koniec, to śmierć. Wstań i walcz! Wstań i walcz!
Ej, Mada, <laughs>
Wstań i walcz! Wstań i walcz! Wstań i walcz!
Jako funkcjonariusz milicji, milicji w Jarocińskim Urzędzie Spraw Wewnętrznych nie mam powodu, by festiwal ocenić negatywnie.
Pokolenie małp prowadzi nas, paskudny świat i ciągły strach, prawda? W oczy gnoje gnują, jak wykończyć tylu nas, zabić nas, zdeptać nas, jak zwykłe błoto gnują, jak wykończyć tylu nas, jak zwykłe błoto. Opętani myślą zagłady zdychamy, powoli latami kierują nami, jak kukłami to oni.
Miałem okazję w pociągu się spotkać z takim facetem, który jechał właśnie też gdzieś w okolicy Jarocina i mówił, że on by wszystkich powybijał tych punków, powieszał. Prawda? Nie tylko punków.
Nie zna się na rzeczy, nie wie jak jest, nie zna faktów, ale udaje wielkiego znawcę, jakiś starszy. Mówi, ten to jest chuligan, jest ćpacz, taki owaki. I tak się powinno zamykać.
A co mamy na tym świecie? No tylko nienawiść pomiędzy ludźmi. Jeden człowiek nienawidzi drugiego. Nie ma takiego pojęcia jak miłość, bo miłość to jest nienawiść.
No ten świat jest tak urządzony, że musi tak być.
Tylko. Musi, właśnie nie można tego zmienić.
Żadną walką się tego nie zmieni.
I czy jest sens wiary w przyszłość? No ja właśnie zazdroszczę tym ludziom, którzy potrafią się kochać.
Napisz sobie na kartce.
Jeżeli jest właśnie jeszcze takie pojęcie jak miłość na tym świecie.
My tej przyszłości nie widzimy dla siebie.
Po prostu wierzę w przeznaczenie. Jak będzie, jak ma być, tak będzie po prostu. Tyle. Nie opłaca się walczyć. Tutaj w Jarocinie jest duży luz, jest fajnie po prostu. Jest daleko od szkoły, od wszystkiego, od wszystkich obowiązków. No, czuję się wolny.
Co myślisz o przyszłości?
O przyszłości? Co można myśleć? Będzie co będzie, nic więcej.
A czy będzie dobrze?
Na pewno.
A dlaczego tak myślisz?
No, jest dużo dobrych kapel, a mniej złych kapel jest.